No i stało się, na kanale w końcu zagościła prawdziwa gra. Tylko ja, rzesza nazistów i karabin maszynowy. Nie.
Jesteśmy przyszłością narodu. Jesteśmy przyszłością narodu.
Pamiętacie może, jak nabijałem się z grania w point and clicki na padzie? Point and click? Point and click? Point and click? Jak to się mówi? Karma ty su... Przyszła kryska na matyska, czy jakoś tak. Ale między Bogiem a prawdą było naprawdę nieźle grając na padzie. Trochę ma za dużo przycisków, ale można mu to wybaczyć. Porównam to do jedzenia lecza z ziemniakami. Niby wszystko smakuje, ale wiesz, że coś jest nie tak. Leczo tylko i wyłącznie z makaronem. Ale co my tu mamy? Ktoś naprawdę nie kojarzy chociaż z tytułu Broken Age? Tytułu, który ruszył z miejsca cały crowdfunding growy? Naprawdę nie znacie historii? No to posłuchajcie. Kojarzycie pewnie Tima Schafera. No nawet jak nie jesteście dużymi fanami point and clicków, powinno wam się obić nazwisko o uszy. Człowiek ten stworzył naprawdę kilka wspaniałych perełek, serii Monkey Island, Grim Fandango, Psychonauts, Brutal Legend, a to tylko większe tytuły. Jeśli chodzi o środowisko starszych graczy, jest ikoną dobrego smaku i ciekawych łamigłówek. I ten pan wypadł z biznesu na dłuższy czas. Przestał robić point and clicky, a zaczął zajmować się zarabianiem pieniędzy. Maczał ręce przy różnych tytułach, ale omijał gatunek szerokim łukiem. I wtem na Kickstarterze, wtedy takiej małej stronce, która opierała się właśnie na założeniach wsparcia twórców przez odbiorców i która wprowadzała dopiero pomysł crowdfundingu na szerokie wody internetu swoją małą łódeczką, gruchnęła wiadomość, że Schafer potrzebuje kasy na wskaż i kliknij. Kwota, która pojawiła się jako suma, która jest potrzebna do wyprodukowania gry, była zatrważająca. 400 tysięcy. 100 było na dokument, który miał powstać w ramach projektu, ale to już inna historia. Pierwszego dnia uzbierano całą. Na koniec kampanii studio Double Fine miało prawie 3 miliony na swoją grę. Przez samego Tima na portalu zarejestrowało się ponad 60 tysięcy nowych użytkowników. Dziadku Ulisiu, a po co nam to wszystko opowiadasz?
Cicho siedź, gówniarzu, myślisz, że na co twoją babcię wyrwałem? I czekacie pewnie, aż powiem, że to wszystko zawiodło, że te 3 miliony przepierdolili i wydali gówno, które nadaje się tylko do programu pewnego łysola. Czy ktoś mnie wołał? Teraz możecie pisać w komentarzach, czy myśleliście, że wejdzie bananowy czy energlon. I taka mała dygresja, nie wiem czemu, ale to by się pewnie lepiej sprzedało. Narzekanie tak dobrze się sprzedaje w tym kraju, że zastanawiam się, czy większość tu zgromadzonych nie czeka w recenzjach na narzekanie. Ponarzekałem na narzekanie, mam nadzieję, że wam wystarczy, bo teraz szykujcie się na jazd bez trzymanki, kurwa! I zanim stwierdzisz, że znowu pokazuję jakieś badziewie, podejdź bliżej.
Or did you get eaten by a bear? So majestic.
I od razu powiadam wam, Broken Age od strony technicznej to jak dla mnie małe cudeńko. Wszystko jest spójne, a zabieg oparcia rozgrywki na grafice 2D z wyrazistym stylem jest pięknym ukłonem w stronę starszych graczy, którzy tak dobrze jeszcze pamiętają tą epokę. Muzyka jakoś nie wybija się ponad przeciętną, ale czule łechce ucho i jest tam, gdzie potrzeba i taka jak potrzeba. No i jak ktoś by się zastanawiał, gdzie poszły 3 miliony dolarów, to trzeba powiedzieć także, że voice acting to mistrzostwo świata, a sprawką tego wszystkiego są na przykład takie gwiazdy jak Elijah Wood, Jack Black i wielu innych. Jak już jesteśmy przy takich sprawach bardziej technicznych, to tutaj napomknę, że mechanika gry to point and click pełną gębą i gra nawet się nie sili, żeby jakoś tę mechanikę rozwinąć albo jakoś urozmaicić. Odpowiednie opcje dialogowe, używanie i łączenie przedmiotów, kilka elementów zręcznościowych, no i logiczne zagadki. Widać tutaj inspirację poprzednimi grami Schafera, ale i całym dorobkiem tego gatunku. Po prostu wyciągnięto z niego co najlepsze. I długo się zastanawiałem, czy rzucić tutaj takim porównaniem, ale na usta ciśnie mi się stwierdzenie, że Broken Age to wspaniała rzemieślnicza robota. Bardzo bezpieczna. Ja nie mówię, styl graficzny bardzo do mnie przemawia i grając czuję się taki miły ucisk w brzuchu. Jak po leczu tylko z makaronem. Ale przy zebraniu takich funduszy spodziewałem się czegoś może bardziej rewolucyjnego, chociaż trzeba przyznać, że faktycznie warstwa fabularna robi wspaniałe pierwsze wrażenie. Zaczynając dokonujemy wyboru, kim chcemy grać, ale nie bójcie się, po zakończeniu wątku jednego bohatera gramy drugim, więc nie trzeba gry przechodzić dwa razy, żeby poznać obie historie. Historie, które zaczynają się wspaniale. Po pierwsze Shay, chłopiec uwięziony na statku kosmicznym, jest wybrańcem, przynajmniej tak odnosi się do niego komputer pokładowy. Komputer pokładowy, który mu matkuje i żeby go zająć, wymyśla bohaterskie scenariusze, w których Shay uczestniczy. Tylko zabieg, który działał, jak Shay miał 10 lat, jest już tak wyeksploatowany, że go po prostu nudzi, więc życie na statku przebiega w monotonny sposób, z którego Shay chce się po prostu wyrwać i nadarza mu się do tego okazja.
Vela z kolei to mieszkanka jakiejś dziwnej cukierniczej krainy, którą poznajemy na kilka godzin przed ogromnym świętem, które odbywa się w jej wiosce. Oto okazuje się, że Vela ma być złożona w ofierze wielkiemu potworowi Mok Chotrze, który pożre ją rytualnie razem z kilkoma innymi dziewicami. I co najśmieszniejsze, wszyscy uważają to za wielki honor i wmawiają naszej bohaterce, że powinna się z tego cieszyć. Paranoja, wiem. Ale zastanawiałem się jeszcze nad tytułem, bo jak odpalałem tą grę, to byłem pewny, że chodzi o dorastanie, a teraz? Zastanawiam się, czy nie chodzi o czasy, w których ci bohaterowie żyją.
Nie no, rozkmina dotyczy dorastania bez dwóch zdań, tylko jak pierwsza część gry jest cudowna, tak druga próbuje nie zwolnić na siłę i nie wychodzi jej to na dobre. Końcówka jest też dziwna, ale co nie zmienia faktu, że warto. Humor, szczególnie sztućców na statku, dużo rozkmin nad pojmowaniem piękna, filozoficzne rozkminki podane w bardzo przyjemny sposób. Jest dużo dobrego w tej grze, co pozwala wybaczyć nieścisłości fabularne i błędy w zachowaniu postaci.
Bo przecież te dzieciaki zachowują się za grzecznie. Czy Tim Schafer nie był w gimnazjum?